Witam serdecznie w dzisiejszym odcinku na kanale Lakarnum. Siemaneczko, ziomeczki! Tutaj oczywiście wasz ulubiony Jupiter Lakarnum i w dzisiejszym filmie na moim kanale będziemy sobie oglądać kolejny odcinek z waszego ulubionego programu, czyli oczywiście programu pod nazwą Szkoła. To było długie zdanie! Ale kochani, jeszcze zanim przejdziemy do oglądania, chciałem wam przypomnieć o tym, że możecie zostawić łapkę w górę, jeżeli wam się odcinek podobał. Jeżeli się nie podobał, to też zostawcie łapkę w górę. A także wejdźcie na mojego Instagrama, no i tam wiecie, subika, dajcie subika. Anyway, szkoła, oglądajmy, zapraszam.
Uczeń klasy 8C Remek Donacki to klasowy prymus.
No, chłopak jest w klasie ósmej, czyli to musi być albo bardzo nowy odcinek szkoły, gdy już gimnazjum usunięto, albo bardzo, bardzo stary odcinek szkoły, gdy gimnazjum jeszcze nie było.
To, że chłopak dobrze się uczy i ma świetne oceny, denerwuje jego kolegów Błażeja Rawickiego i Patryka Kielara.
O tym, panie narratorze, już nawet nie musiałeś wspominać. Wszyscy chodziliśmy do polskiej szkoły. Wszyscy wiemy, że jak ktoś jest prymusem, to ma przerąbane.
Na lekcji fizyki podpada im, gdy nie daje odpisać zadania.
Zapraszam do tablicy, proszę.
Musiałeś skarżyć.
Błażej, proszę, powiedz mi, jakimi wartościami określamy natężenie pola grawitacyjnego? No napisz wzór.
Przecież nic nie umiem.
Ale nie potrafię.
Dobrze, a proszę powiedz mi, co oznacza ten symbol?
Nie wiem.
No, tak określamy natężenie pola grawitacyjnego. Dobrze, dostajesz jedynkę, o resztę wzoru cię nie pytam.
Ale panie profesorze.
Ale nie ma ale. My się już tego uczymy na każdej lekcji, powinieneś to znać na pamięć.
No, po tym wzroku stwierdzam, że Remek już się może żegnać z życiem.
Zresztą na następną lekcję, na jutro proszę napisz referat o polu grawitacyjnym.
Już nie żyjesz chwilę.
A Patryk ci w tym pomoże.
No co zrobiłeś? Teraz mam przerąbane.
No proszę, kto napisze wzór na tablicy?
Cholerny kujon.
Cholerny kujon! Całą noc się uczył, żeby dostać dobrą ocenę, gdy ja grałem w gry i miałem wszystko gdzieś i teraz nie chce mi oddać swojej pracy? No, okropny on jest!
Nienawidzę takich jak on. Przez niego dostałem jedynkę. Mógł mi chociaż dać ściągnąć. A tak moi starzy mnie zabiją. Nie daruję mu tego.
Ja wiem, że to jest dość taka ognista, płomienna dyskusja, dosłownie cały czas trwająca, ale ja się zgadzam z tym, że jak ktoś zrobił pracę domową, to nie powinien dawać innym odpisywać. Chłop zmarnował czas, żeby to zrobić, napracował się, pomyślał, poczytał książkę, napisał to wszystko, a ktoś inny, kto sobie grał wtedy w grę albo w piłkę nożną, nagle ma oczekiwania, że no daj mi, daj mi, co, nie dasz mi, co, to...
Ale cham jesteś, nie podzielisz się? Blablabla.
Nie, gościu, nie podzielę się, zmarnowałem dużo czasu, żeby to zrobić.
Musiałeś się jeszcze zgłaszać, jak on odpowiadał?
To był od...
Przyjaciel Remka Piotrek jest na niego zły, że naraził się Błażejowi i Patrykowi.
Jestem twoim najlepszym kumplem, na 100% do mnie też się przyczepi.
Przesadzasz trochę.
Cześć, kujonki. A ty gdzie? Wracaj tu.
Muszę coś załatwić.
Serio? Myślisz, że po tym, co mi zrobiłeś, to odpuszczę ci tak łatwo?
Stój, stój, stój.
Ale nic nie zrobiłem.
Ale jesteś kujonem, to wystarczy.
To jest dobry argument.
Wiesz, słaby z ciebie kumpel.
W sumie to nigdy się nie kumplowaliśmy.
Remek, zamknij się!
Grzeczny kujon, ale i tak dostaniesz.
Dostałem przez ciebie jedynkę. Nie rozumiesz tego?
Sorry. Sorry, to nie moja wina, że nic nie umiałeś.
<laughs> No sorry, mordo, sorry, no nie moja wina, żeś debil, no.
Panie profesorze!
Teraz jeszcze się skarżyć, wyjemy!
Piotrek jest wystraszony. Wie, że teraz Błażej i Patryk będą się na nich mścić. Ma pretensje do kolegi.
Ale tutaj muszę przyznać, że bardzo dobrym pomysłem było ukrycie się w bibliotece. Błażej i jemu podobni do takich miejsc nie chodzą.
Tu nas nie znajdą.
Jesteś pewny?
Przecież oni nawet nie wiedzą, co to jest biblioteka.
<laughs> Wielkie umysły myślą podobnie.
Ciebie to śmieszy, jak ktoś tak inteligentny może być jednocześnie takim cymbałem. Przez ciebie mamy przerąbane.
To nie moja wina, że Błażej i Patryk są kretynami.
Masz dwóch kretynów, które są w dodatku dwa razy więksi, lubią się bić. Co robisz?
Unikasz ich?
Albo lepiej, weźcie tą książkę o zarządzaniu zasobami ludzkimi i pozarządzajcie trochę Błażejem i tym drugim. Wychowajcie ich na dobrych kujonów. <laughs>
Brawo, geniusz, a ty nie dość, że nie dałeś mu ściągnąć, to jeszcze nie go nakablowałeś. Jak myślisz, jak to się skończy?
Obaj dostaniemy.
No właśnie.
Dobra, sorry, jakoś to naprawię.
Niby jak ty musisz się wymorzyć nawet wtedy, kiedy Błażej cię trzyma za fraki.
Powiedziałem, że przepraszam, okej? Zachowałem się jak najgorszy typ kujona, naprawię to, obiecuję. Nie przesadzajmy. Błażej i Patryk dostałem tyle jedynek, że powinni się już przyzwyczaić. No ale nie chcę, żeby Piotrek przeze mnie oberwał. To mój najlepszy kumpel. Trudno, chyba będę musiał przeprosić tych debili.
Remek Donacki i Piotrek Kotula podpadli agresywnym kolegom i boją się spotkania z nimi.
I tutaj chłopaki popełnili jeden wielki błąd. A niby takie kujony, a w ogóle nie myślą. Jak nie chcecie zostać złapani przez swoich prześladowców, to nie możecie chodzić normalnie korytarzem. Musicie się przeciskać kanałami.
No naprzód na co się patrzy?
Nie wejdę, ja się boję ciemności, no i...
Naprzód, żołnierz!
Jak wskazali na Shawshank.
Za wszelką cenę starają się ich unikać.
Wam się mózgi kompletnie poprzepalały?
Słuchajcie, jeśli chodzi o tę akcję na fizyce, no to sorry.
Spoko.
Serio?
A, no dobra, to rozwiązane. Czas na CS-a 2.
Nie, przez ciebie dostałem jedynkę.
Wiem, naprawdę mi przykro. Jakoś ci to wynagrodzę.
W jaki sposób?
No, umówimy się dzisiaj po lekcjach i ja ci wszystko wytłumaczę. Następnym razem dostaniesz piątkę.
To nie jest droga, chłopie, to nie jest droga. Tacy ludzie się raczej uczyć nie chcą. Oni chcą chodzić na skróty.
O kurde, żyjesz?
O, krew mi leci.
Tylko się nie popatrz, kujonku.
Dobra, pożartowaliśmy, a teraz na poważnie. Ja bym chciał się nauczyć, to ja się nauczył. Za debila mnie masz?
Tak.
Yes!
Dokładnie tak.
Yes!
Absolutnie w 100% tak.
Nie, jasne, że nie.
Teraz będziecie tam robić wszystkie prace domowe.
Cicho bądź.
Na jutro z Patrykiem mamy referat z fizyki. Coś o grawitacji. Chcemy co najmniej czwórkę.
Ja to bym piąteczkę przygarnął.
Słyszeliście? Ma być 5.
No ale Piotrek wam nic nie zrobił.
Ale też jest kujony.
Przecież musi ktoś za nas odrabiać prace domowe.
O, jak miło, wszyscy uczniowie wokół, którzy się na to patrzą i nie reagują w ogóle. Normalnie jak w prawdziwej polskiej szkole.
We do not care.
To na jutro macie zrobić ten referat, bo jak nie, to nie tylko nos wam połamie.
A, jeszcze telefonami wszystko nagrywają. Wow, wow!
A jak usłyszę, że nakablowaliście na nas, to nogi wam połamię.
Chyba musisz z tym iść do higienistki.
Tylko nie mów, a nie mówiłem.
Nie jestem już na ciebie nawet zły. Jesteśmy kujonami. Zawsze znajdzie się jakieś tępe miejsce, które się do nas przyczepi. Tak już jest.
Ale bądźcie z tego panowie dumni. Bądźcie dumni. Plus umówmy się, za ile? 5-6 lat to wy będziecie zatrudniać tych jełopów w swoich firmach.
Dziękuję, do widzenia.
Piotrek zdaje sobie sprawę, że nie mają szans w walce z Błażejem i Patrykiem.
No trochę, ale nie.
Już zaczyna pracować nad referatem, który razem z Remkiem mają dla nich przygotować.
Grawitacja, podróże w kosmos? Okej, ogarniemy to na luzaku po lekcjach.
Grawitacja a podróże w kosmos. Napisz referat. I życie jest piękne.
Life like this sure is sweet, huh? It definitely is.
Słuchaj, sorry, że cię w to wkopałem.
Nie ma o czym gadać.
No to chodź, pójdziemy teraz do biblioteki.
Ej, Remek, co ci się stało?
Wpadłem w drzwi.
Jak to wpadłeś w drzwi?
Normalnie, zaczytał się i nie zauważył, że drzwi są zamknięte.
No tak, ale nic mi już nie jest.
Na pewno byłeś u higienistki, tak?
Co tam było na tej ścianie, że ocenzurowali to? Bo umówmy się, oni mają tutaj wiele, wiele przekleństw napisane na ścianach i tak dalej i tego nie cenzurują. Tylko to jedno zdjęcie ocenzurowali.
Tak, właśnie od niej wracam.
Już krew mu nawet nie leci.
No dobra, to uważaj na siebie.
Dobrze. Do widzenia.
A was co tak cieszy?
Remek i Piotrek zostali w szkole po lekcjach. Chcą od razu zabrać się do pracy nad referatem. Boją się, że jeśli go nie przygotują, to Błażej i Patryk
Hej, wy wciąż w szkole? Myślałam, że już skończyliście lekcję.
Niestety, musimy jeszcze napisać referat z fizyki.
znów ich pobiją.
Na kiedy? Co jest grane? Tobie co się stało?
Ale obiecaj, że nikomu nie powiesz.
Pewnie.
Błażej i Patryk zmusili nas, żebyśmy napisali z nich ten referat.
I wy się zgodziliście?
Dziewczynko, oni chyba zbyt dużego wyboru nie mieli. To albo śmierć.
A mieliśmy wybór? Błażej mi rozwalił cały nos.
Faktycznie, ale nie zmienia faktu, że jestem trochę zawiedziona, że tak dajecie się tym ciemniakom.
Jak jesteś taka mądra, to powiedz, co ty byś zrobiła na naszym miejscu.
Załatwiłabym ich. Hello, mamy XXI wiek.
Załatwiłaby ich? Błagam, czy to jest legendarny odcinek szkoły z motywem filmu Zemsta Frajerów? Błagam, błagam!
Mózgowcy rządzą światem.
Przecież nie będziemy się z nimi bili.
Nie mówię zaraz o biciu się. Tu na pewno przegracie.
Metodą, panowie, metodą, zupełnie jak w filmie Zemsta Frajerów! Tak, jak się domyślacie, no to owszem, jestem fanem tych filmów. Nie widziałem ich chyba z 15 lat, ale w dzieciństwie, no, rzeczywiście dobre były.
Ale jesteście od nich ze 100 razy mądrzejsi, znacie się na informatyce i tak dalej.
Właśnie dlatego piszemy za nich ten referat.
Jezus, pomyślcie trochę. Patryk i Błażej są debilami. Możecie ich rozwalić na milion sposobów. Jak się teraz dacie, będziecie mieli przerąbane do końca szkoły.
Ona ma rację.
Wiem. Przyjdziesz do mnie i opracujemy plan.
Tak trzymać. Na razie.
Litka jest genialna. Przy odrobinie sprytu możemy zniszczyć tym debilom życie. Jeszcze pożałują, że się na nas uwzięli. Zemsta kujonów będzie straszna.
Remek i Piotrek wymyślili, jak przechytrzyć nastolatków, którzy siłą chcieli ich zmusić do odrabiania za nich lekcji.
O, cześć. Chcesz zobaczyć referat z fizyki, który napisaliśmy dla Błażeja i Patryka?
Mają nadzieję, że ich plan się powiedzie.
Jednak stchórzyliście? Chłopaki, ja rozumiem, że oni są od was więksi, ale musicie o siebie walczyć.
Nie gadaj, tylko czytaj.
Naprawdę chcecie im to dać? Przecież to są same bzdury.
Nie, nie, mordo, to jest bardzo mądre. Ziemia jest w kształcie pączka i wielki kosmiczny, galaktyczny Pawełek leci w jej stronę, żeby ją pożreć.
Hey, you. You're finally awake.
Ale słowa są długie i mądrze brzmią.
A jak się zorientują?
No właśnie cały nasz plan polega na tym, że Błażej i Patryk są typowymi debilami. Jak się to nie uda, to mamy totalnie przerąbane.
No raczej. Ale jak nie szczają i wygłoszą to przed Lesickim, to zostaniecie legendą. A później Patryk i Błażej was zabiją.
A tam zabiją. Najwyżej nogi połamią. Przepraszam, jesteśmy informatykami. My raczej mało z tych nóg korzystamy. Siedzimy przed kompem i gramy w gry.
Mam!
Co?
To druga część naszego planu. Dzięki temu Błażej i Patryk nic nam nie zrobią. No znaczy, taką mam nadzieję.
Ale co dokładnie chcecie zrobić?
Mordo, ja właśnie hakuję system podtrzymywania życia babci Błażeja. I enter. Wyłączone. <laughs>
Przejmiemy ich konta społecznościowe, mail, face, insta, wszystko.
Potraficie?
Jasne, to nie jest takie trudne. Najciężej jest dostać się do maila. Potem klikasz tylko zmień hasło i wszędzie ustawiasz na nowe.
Dlaczego według tych programów każdy dwunastolatek potrafi hakować? Czy tylko ja tego nie potrafię, a wszyscy inni potrafią? Napiszcie mi w komentarzach, czy potraficie. A jeżeli tak, to mała taka prośba. No mnie nie hakujcie, co nie mordy, tam wiecie, pobawcie się sobie, zhakujcie Pentagon, czy coś ten deseń, ale mnie tam zostawcie, no nie, nie.
I udało ci się złamać ich hasła?
Złamać to przesadzone określenie.
Po prostu pomyślałem, na co taki bezmózg jak Błażej mógł wpaść i za pierwszym razem trafiłem. Pudzian 2000.
Błażej miał hasło 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Żartujesz?
Nie, Patryk miał trochę trudniejsze, a przez trochę rozumiem Patryk 04.
O Jezu, to nawet gorzej niż to, co ja wymyśliłem. Ech.
Pora umierać.
Dobra, dajcie referat, idę im go zanieść.
Chcesz, żeby pójść z tobą?
Nie, ty musisz skończyć z hakowaniem ich kont. Musimy być gotowi, zanim wygłoszę referat.
Powodzenia.
Dzięki.
Remek jest zdenerwowany. Obawia się, że Błażej i Patryk odkryją ich podstęp.
Zrobiłeś ten referat?
No, zrobiłem.
Co to za bełkot? Nic z tego nie rozumiem.
Ja też nie.
No, wcale nas to nie dziwi, wiesz.
Co to znaczy abnegat?
No, abnegat pochodzi albo od łacińskiego abnegare, czyli myśleć, albo od greckiego abnegos, czyli myśliciel.
A galaktometr?
To coś związane z galaktyką, co nie?
Tak, dokładnie. To przyrząd do pomiaru grawitacji w innych galaktykach.
To nie mogliście tego normalnie napisać?
No, ale przecież chcieliście to piątkę dostać.
W sumie racja.
Jak chcecie, to ja wszystko wytłumaczę po kolei.
Nie chcę mi się już słuchać tego nudziarza. Po prostu przeczytajmy z kartki i tyle.
W sumie racja. A ty módl się, żeby nam dobrze poszło. Chodź, Patryk.
Nie wierzę, że oni to łyknęli. Abnegat to człowiek, który nie dba o swój wygląd. A to dopiero początek referatu. Dalej jest jeszcze lepiej. Zastanawiam się, czy nie za ostro pojechaliśmy.
Remek i Piotrek niecierpliwie czekają na wystąpienie Błażeja i Patryka. Chłopcy celowo umieścili w referacie wiele mądrze brzmiących słów, które nie pasują do tematu pracy.
O ciśnieniu
Liczą, że Błażej i Patryk zrobią z siebie pośmiewisko.
Grawitacyjnym. A racja, Błażej i Patryk mieli na dziś przygotować referat o grawitacji. Zapraszam was tutaj. A my słuchamy. Słuchamy.
Isaac Newton urodził się w 1642 roku w Wielkiej Brytanii. Był wielkim abnegatem, wymyślił
Kim? Zaraz? Co powiedziałeś?
Abnegatem, czyli myślicielem.
Wymyślił galaktometr.
Co wymyślił?
Galaktometr.
Proszę o spokój. Możesz wyjaśnić klasie, co to jest galaktometr?
To przyrząd do mierzenia grawitacji w innych galaktykach.
Dobrze.
Newton jako pierwszy wyjaśnił, jak dzięki grawitacji można wyjaśnić ruch sempiterny wokół Słońca.
Sempiterny.
Czekaj chwila. Dobra, przyznaję, musiałem googlnąć, sempiterna oznacza tyłek. Teraz jak będziemy mówili o tyłeczkach innych ludzi, będziemy przynajmniej brzmieć mądrze.
Nie, przestańcie, dobrze? Nie wiem, co to wszystko znaczy, ale to, co czytacie, to są absolutne bzdury. Proszę.
Jakie bzdury, panie
bzdury?
Tak, bzdury, ponieważ abnegat to jest osoba, która nie dba o siebie, a galaktometr to urządzenie do badania gęstości mleka. Pomijam sempiterne, żartobliwie to są pośladki. Gwarantuję ci, że... Proszę o spokój, żadne z nich nie krążą wokół słońca.
Oj, bo ja wiem, te krągłości krążą.
Boże, co za debile. Czy ktoś to nagrał?
Spokój, Błażej, Patryk.
Jesteście martwi.
Zostańcie po lekcji, musimy poważnie porozmawiać.
Ale się udało.
Zabiję tych kujonów. Może im się wydawało, że to było zabawne, ale na pewno nie będą się śmiać, gdy będą musieli zbierać zęby z podłogi.
Błażej, kto ci tak bluzę pociął? Mordko, wszystko dobrze?
Remek i Piotrek włamali się na konta społecznościowe swoich prześladowców. W ten sposób chcą ich jeszcze bardziej ośmieszyć.
To my zhakowaliśmy konta.
No to mamy przerąbane.
Masakrycznie bym powiedział.
Nie próbujcie uciekać, kujony.
Ej,
Ty jesteś Błażej?
Tak, a co?
Serio? Przecież ty jesteś z podstawówki.
Dobra, zostaw mnie, człowieku, mam swoje sprawy.
Czekaj, Szylu, coś ci wyjaśnię. Jak jeszcze raz napiszesz do mojej laski, to ci tak przywalę, że zobaczysz.
Co?
No czego ty nie rozumiesz? Serio myślałeś, że masz szansę u laski z liceum?
Czego do mnie gadasz?
O tym, że wypisujesz do mojej laski na fejsie.
<laughs> Podoba mi się to, podoba.
Inaczej później porozmawiamy, rozumiesz?
Halo? Mamo, nie wysyłałem ci żadnych zdjęć gołych panienek.
<laughs> Oh, damn!
Halo, mamo?
Co się stało?
Mama mówi, że wysłałem jej jakieś gołe panienki na mailu.
Ej, Błażej, fajne kotki wstawiliście na Insta.
Jakie kotki?
Nie sądziłam, że jesteście takimi słodziakami.
Jakie znowu kotki?
No, to jest twój profil, prawda?
No tak.
No i godzinę temu wstawiłeś słodkie kociaki.
No przecież ja nic nie wrzucałem.
No spokojnie, wyluzuj, wszyscy kochamy kociaki.
Bo ja wiem, ja bardziej psiarz jestem. Koty to nie. Znaczy nie, no nie będę oszukiwał. Kochałbym kotki, gdybym tylko nie był uczulony.
Ktoś nam schował konto, debilu. Chodź, zanim znowu ktoś nas znajdzie.
Patryk i Błażej są totalnie zaskoczeni. Zapomnieli nawet o tym, że Remek z Piotrkiem zrobili z nich pośmiewisko.
Nie umiem zalogować się na swoje konto.
Próbują zalogować się na swoje konta.
Do mnie też się nie da. To jest jakaś masakra.
Ja mam jeszcze te cholerne, cholerne koty na Insta.
Nic z tego nie rozumiem.
Mamy przerąbane.
A przecież to nie jest moja wina, człowieku.
Ja i tak będę miał bardziej przerąbane.
Bardziej? Jakiś licealista przed chwilą chciał mi wlać.
A ja będę musiał się tłumaczyć przed mamą, że to nie ja wysyłałem te zdjęcia.
Okej, może i masz gorzej, ale co teraz z tym zrobimy?
Nie wiem, stary, mamy przerąbane.
Chodź, trzeba coś z tym zrobić.
Dawno się tak...
Remek i Piotrek są z siebie bardzo zadowoleni.
Brawo Remek i Piotrek, piątka! Nie mam z kim piątki zbić, czekaj. Piątka, chłopaki!
Cieszą się, że udało im się pokonać agresywnych kolegów bez użycia siły.
Miał rację, w inteligencji można urządzić każdego mięśniaka.
Kujony rządzą światem.
Podobno kobiety rządziły światem, to ja już nie wiem, no.
Teraz mamy nad nimi przewagę.
Najpierw musimy im powiedzieć, że to my. A ta akcja z matką Patryka serio była hardkorowa.
No może trochę, ale po pierwsze to mu się należało, a po drugie inaczej by nie zrozumiał, że ma się nas bać.
Bać?
Teraz mamy władzę nad ich życiem w necie. Możemy ich zniszczyć.
W sumie racja.
Według mnie powinniśmy iść za ciosem. Niech teraz oni coś dla nas zrobią. Dawno się tak dobrze nie czułem. Błażej i Patryk może są więksi i silniejsi, ale co z tego? Jeden post i staną się totalnym pośmiewiskiem. Więc powinni zrozumieć, że z kujonami się nie zadziera.
Uczniowie szkoły podstawowej Remek i Piotrek przejęli konta społecznościowe agresywnych kolegów.
Nie chcecie dostać swoich nowych haseł?
Zachęceni sukcesem postanawiają negocjować ze swoimi prześladowcami warunki ugody.
Złamaliście to przesadne określenie pięciolatek by odgadł wasze hasła.
Ja was zabiję!
Tak, wiem, zabijesz. A wtedy już nigdy nie dostaniesz się do swojego fejsa.
Mamy dla was propozycję. Już na zawsze się od nas odczepicie, a my oddamy wam wasze hasła.
Nie, to my mamy inną propozycję. Wy oddacie nam hasła, a nie dostaniecie się do szpitala.
Mam wrzucić kolejnego kotka na twój profil?
Ty cholerny łosiu.
Weź go zostaw, ej!
Ej, co się tu dzieje? Co wy tu robicie? O co chodzi?
Panie Leśnicki, prowadzimy interesy, to nie pana sprawa.
Te cholerne kujony zhakowały nam konta społecznościowe i wrzucają tam jakieś głupoty.
A oni nam kazali napisać referat z fizyki.
A no dobra, nie ma problemu. Zamknijcie za sobą chłopaki i jak skończycie się już bić, to posprzątajcie plamy krwi. Miłego dnia!
Zaraz, zaraz, to wy napisaliście im ten dzisiejszy referat, tak?
Tylko chcieliśmy im udowodnić, że kujony nie są bezbronne.
Słuchajcie, mamy w szkole bardzo poważną sytuację, także ja teraz nie będę wam robił wykładu, ale uwierzcie mi, wszyscy zostaniecie ukarani.
Ale my się tylko broniliśmy.
Broniliście się? Jak? Skompromitowaliście ich przed całą klasą i jeszcze do tego zhakowaliście ich konto społecznościowe.
A ci drudzy dosłownie ich fizycznie pobili. Nadal ci drudzy są gorsi.
Zachowaliście się w dwójkę dokładnie tak samo jak oni, tylko wykorzystaliście inne metody. A wy, jeżeli myślicie, że ja będę tolerował w szkole znęcanie się nad słabszymi, to jesteście w błędzie. Cała czwórka z rodzicami jutro u dyrektora.
Ale panie profesorze...
Ale nie ma żadnego ale. Aha, i oddajcie im te hasła do konta.
Dobrze, panie profesorze. Dobra, może niekoniecznie to wyszło tak, jak planowaliśmy. Znaczy, mogliśmy ich aż tak nie cisnąć. Ale może w końcu do nich dotrze, że mamy XXI wiek. Kujony nie są już bezbronne.
Tak jest, tak jest!
Yeah, baby! That's what I've been waiting for. That's what it's all about.
Remek i Piotrek są z siebie dumni. W końcu przestali się bać Błażeja i Patryka. Chcą ostatecznie zakończyć konflikt i zapewnić sobie bezpieczeństwo.
Może ustawcie sobie jakieś lepsze hasła.
Posłuchaj mnie, kujonie.
Nie, to ty posłuchaj. Zaczniecie nam grozić jeszcze raz, to w 2 minuty przejmiemy wasze konta.
Albo powiemy Lesickiemu.
Dokładnie, albo powiem Lesickiemu.
Macie się od nas odczepić, kumacie? Chyba nawet wy jesteście w stanie zrozumieć, że nie jesteśmy bezbronni.
Ja już mam dość.
Dobra, posłuchajcie, zrobimy tak. Wy odczepicie się od nas, a my od was. Zgoda?
Czyli rozejm.
Że co?
On nie słyszał słowa rozejm? O mój Boże, ta szkoła naprawdę nie jest zbyt dobra.
Nieważne, umowa stoi.
Piotrek, ty czasami głupi jesteś.
Cieszę się z tego, że jestem kujonem. Nigdy nie będę się nad nikim znęcał, ale jeśli ktoś mnie znowu zaatakuje, to będę się bronił. I to skutecznie.
Fajny odcinek się dzisiaj trafił, przyznaję, naprawdę spoczko był, to spoko. <laughs> Ale oczywiście czekam na waszą opinię w komentarzach i też napiszcie mi, czy chcecie więcej odcinków z serialu Szkoła. Znaczy wiem, że chcecie, więc nie piszcie lepiej tak. Napiszcie, jakie chcecie inne programy poza szkołą, żeśmy komentowali, okej? Inne programy też, okej? Oczywiście dziękuję wam i widzimy się jak zawsze w kolejnym odcinku za 2 dni o godzinie 16 na kanale Lakarnum. Do zobaczenia. Zemsta frajerów!